Ten pojedynek zapowiada się bardzo ciekawie. Krzysztof Waczyński, 32 lata, 93 kg wagi, 182 cm wzrostu. Adam Biegański o 6 lat młodszy, 26-latek, za to o 7, ponad 7, prawie 8 kg cięższy wzrostowo. Bardzo podobnie, o 3 cm wyższy zawodnik MMA Adam Biegański. No i zaczynamy pierwszy półfinał trzeciej edycji WOTORE Adam Biegański kontra Krzysztof Waczyński. Środek areny zajął Adam Biegański. Lewym prostym do przodu ruszył Krzysztof Waczyński, ale dobry overhand wystrzelony przez Biegańskiego. Trafia teraz niskim kopnięciem na nogę wykroczną swojego rywala Adam Biegański, popularny Wiking. Teraz high kickiem próbował pocelować Waczyńskiego. Klincz, tajski klincz kolana. I w pełnej gardzie na ziemi ląduje Adam Biegański. Oj, mocne uderzenia z głowy w parterze, jak najbardziej dozwolone. I zaraz po Szymonie Szynkiewiczu drugi zawodnik, który używa tej techniki na gali WOTORE 3. Stara się trzymać blisko Biegańskiego Waczyński, aby ta walka została podniesiona do stójki. A dźwiga sylwetkę Wiking i uderza, spuszcza bardzo mocne ciosy na głowę swojego oponenta Adam Biegański. Nie ma na razie podstaw sędzia, by ten pojedynek podnosić do parteru, bo parter, do stójki oczywiście, przepraszam, bo parter jak najbardziej aktywny.
Pasywność jest.
Pracuje teraz w pozycji bocznej Wiking. No i w niemałych opałach stójkowicz Krzysztof Waczyński, ponieważ on w tym parterze na pewno nie czuje się na tyle komfortowo, by toczyć w nim pojedynek. Sprytnie teraz wywinął się w lewo i wypadł z areny. Walka będzie kontynuowana w stójce. Sprawdza Cutman stan zdrowia Krzysztofa Waczyńskiego. Troszkę tych ciosów w parterze spadło na jego głowę. Ale zgłasza gotowość do kontynuacji tego pojedynku Waczyński i już oglądamy dalszą część. Żywiołowy doping dla zawodnika Muay Thai Krzysztofa Waczyńskiego. Płynie z trybun teraz Adam Biegański. Wypadł z areny pod naporem swojego rywala. Ale oczywiście kontynuujemy ten pojedynek. Niespełna 2 minuty i 30 sekund tego pierwszego półfinału WOTORE 3 za nami. Dobrze, teraz na korpus trafia Krzysztof Waczyński. Widać, że w tej stójce naprawdę czuje się pewnie.
Zaciskaj pięści, zawodnik!
A overhand na głowę, teraz kolano, próba kolana na głowę Adama Biegańskiego, ale nie dochodzi celu. Ależ mocne teraz prawe i lewe kolano doszły te kopnięcia głowy Krzysztofa Waczyńskiego, który bardzo celnie się odgryza. Wypadł teraz Adam Biegański.
Odsuń się, odsuń się. Zawodnik! Fight!
No jest rozbite oko, naruszony nos Adama Biegańskiego gdzieś tam przez Krzysztofa Waczyńskiego przy jednej z tych akcji. Aż celuje, celuje, czeka na ten decydujący cios. Ogromny guz na głowie Krzysztofa Waczyńskiego. A teraz idą na całość w półdystansie obaj zawodnicy i trzeba przyznać, że lepsze wrażenie w tym momencie robi Krzysztof Waczyński, ale naprawdę ten guz z tyłu głowy no nie wygląda dobrze. Mocno porozbijany też Adam Biegański. Jest naprawdę mocno rozcięcie nad prawym okiem Wikinga. I tak naprawdę wydaje mi się, że za chwilkę tutaj Cutman będzie sprawdzał stan zdrowia zawodnika z Białegostoku. Odczuwa trudy tego pojedynku Adam Biegański. Wygląda na to, że więcej sił zachował na ten moment po 4 minutach pojedynku Krzysztof Waczyński.
Tak, poczuł przewagę, właściwie zdominował swojego rywala, odebrał mu ochotę do walki. Właściwie wydaje mi się, że to już jest teraz kwestia tylko w jaki sposób wykończyć swojego rywala.
No i nie będzie szedł do parteru Krzysztof Waczyński. Byłoby to, kolokwialnie mówiąc, samobójstwem w tej sytuacji, w starciu z zawodnikiem, który naprawdę dobrze radzi sobie w płaszczyźnie parterowej.
Tak, rozmawiałem z Krzyśkiem przed turniejem, przed walkami, właściwie widziałem go również przed tym półfinałem. On z góry zakładał, że cały czas on lubi mordobicie, on nie chce robić parteru, także gdzieś tam udowadnia to również w tej walce. Oczywiście, tak jak wspomniałeś, ta płaszczyzna byłaby dla niego właściwie w jakiś sposób samobójstwem, no ale za to vice versa płaszczyzna stójkowa to jest jego styl.
No piekielnie porozbijany Adam Biegański. Mnóstwo krwi na twarzy zawodnika Valetudo Białystok. No ale konsekwentny jest w tym zadawaniu ciosów właśnie Krzysztof Waczyński. Przede wszystkim są to ciosy celne. Teraz zwraca uwagę Krzysztof Waczyński, że Adam Biegański stara się unikać pojedynku, ale teraz wyłapał prawą nogę swojego rywala, który sprytnie znów unika tego parteru, uciekając za arenę.
Tak, odwdzięczył się swojemu rywalowi, rywal w stójce właściwie nie chciał podejmować walki, tak samo Krzysiek teraz zrezygnował z walki w stójce, wykorzystując koniec pola walki.
Ale myślę, że zaczyna się pomalutku w tym wszystkim dość mocno irytować. Myślę, że najwyższa pora przeprowadzić jakąś akcję kończącą, a myślę, że jego rywal jest na tyle pobijany, a Krzysiek jest na tyle świeży, że jest w stanie przeprowadzić jeszcze jedną mocną, mocną akcję.
No tak, teraz po każdym z tych ciosów praktycznie na plecach ląduje Adam Biegański.
Tak, właściwie katorżniczo obija swojego rywala każdym nawet delikatnym ciosem. Oczywiście ta kontuzja nosa krwawiącego coraz bardziej się pogłębia i tym samym właściwie sędzia również zauważa to, że jego rywal nie ma ochoty na dalszą walkę i tym samym koniec tego pojedynku.
Koniec pojedynku! Ku uciesze publiczności zgromadzonej tutaj przy arenie WOTORE, Adam Biegański przegrywa swój pojedynek półfinałowy.
A Krzysztof Waczyński pierwszym finalistą turnieju WOTORE 3.
I trzeba przyznać, że jest to swego rodzaju niespodzianka, mimo tego, że Krzysztof Waczyński naprawdę zaprezentował się bardzo, bardzo dobrze. Bardzo porozbijany Adam Biegański odczuł bardzo na sobie ten pojedynek. Krzysztof Waczyński, no niepokoi ten guz z tyłu głowy. Zobaczymy, jaka będzie decyzja lekarzy.
Ale Rambo dostarcza organizatorom chyba to, czego chcieli najbardziej, czyli naprawdę dużo takiej krwiożerczej walki, stawia na mocne wymiany.
Na początku jeszcze Adam Biegański, jak widzimy, gdzieś próbował bić się w stójce z rywalem.
Ale został zepchnięty do defensywy, nie próbował podejmować takich twardych wymian. Czuł, że faktycznie Krzysiek w tym wymiarze ma naprawdę dużą, dużą przewagę.
Zwycięzcą tej walki został Krzysztof Rambo Waczyński!